Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was z zoo!
Czoklet! Złaź stamtąd!
No co?
No zobacz, ludzie się na ciebie już patrzą, patrz!
No to co? To co?
No co, no zaraz pójdą po obsługę, tutaj policja będzie i w ogóle.
Słuchaj, nie pójdą po obsługę, a wiesz czemu? Bo to my jesteśmy obsługą, to my teraz...
No to ja zaraz pójdę po ciebie. O, ale zszedłeś w sumie z fontanny, więc jest okej.
Słuchaj, mamy bardzo, bardzo dużą misję, jest ogromne zoo i my jesteśmy teraz obsługą zoo. Musimy...
To twoje dziecko?
Co? Nie. Poczekaj. Ach, kurczę, znowu. Uwaga, uwaga. Zgubione dziecko w alejce 4C. Rodzice są proszeni o przyjście i odebranie bachora.
<gasps>
Przepraszam, kochanego dziecka. Dziękuję za uwagę. Obsługa zoo. Dobra, słuchaj.
Coś ty znowu wymyślił, co?
Zajmijmy się może jakimiś ciekawszymi rzeczami, jak tutaj mówienie do mikrofonów, co? Słuchaj, przede wszystkim, na początku, mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona pod tym filmem i mam nadzieję, że każdy z was subskrybuje kanał, bo jeśli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam bardzo serdecznie, guziczek subskrybuj, to nie ominą was
<gasps>
żadne filmy!
I nie ominie was bijąca, znaczy nie bijąca, w sumie bita gaenali, wiesz co? Wiesz co?
Wcale nie bita, bo mi tutaj wchodzisz pod moją rękę. Dobra, słuchaj, mamy misję.
Dobra, tak. Jaką?
Musimy kupić, jak się nazywają czerwone pandy po polsku? Bo one się nie nazywają czerwone pandy, tylko one się jakoś nazywają.
Nazywają się Czerwone Pandy.
Nazywają się czerwone pandy?
No serio, czerwone pandy jak nic. Czerwone pandy albo pandka ruda.
Pandka ruda?
Pandka ruda.
No dobra, no to słuchaj, mamy taką misję. Musimy je kupić, musimy je zrobić, żeby były dorosłe, musimy je potem rozmnożyć i umyć.
Aha. Czoklet, ale to brzmi jak dużo roboty. Na zasadzie, ja myślałam, że ja się będę bawić ze zwierzętami.
No słuchaj, w zoo się nie bawię ze zwierzętami, w zoo trzeba się nimi opiekować, bardzo odpowiedzialna praca, więc poczekaj, tutaj są czerwone pandy.
A tak, tutaj na pewno. O, to jest dla nich takie miejsce, tak?
I teraz tak, musimy kupić pandę. To kupmy ją, okej.
Kupiona.
Możemy potem...
Jejku, jakie maleństwo.
O, dzień dobry.
O, a jak ty tam wszedłeś? Przecież nie możemy A, jesteśmy obsługą.
O, furtko. Możemy, jesteśmy obsługą. Wiesz co, normalnie nie pamiętasz zupełnie, co my tutaj robimy.
Tak.
Dobra, ale niech ona tutaj sobie jest.
No bo...
Trzeba ją teraz nakarmić.
Aha, a skąd weźmiemy jedzenie?
Z tego, co wiem, to jedzenie jest o tutaj w takim budynku, o tym z helikopterem, zobacz.
Słuchaj, a skąd ty to wiesz? Jakaś twoja rodzina jest tutaj, się zajmowała tym zoo czy coś?
Wiesz co, ja czytałem umowę o pracę, którą podpisałem, nie tak jak ty. Ja wiem, gdzie będę pracował.
Ładne niebo dzisiaj, zobacz, takie bezchmurne, niebieskie.
<clears throat> Tak czy inaczej, chodź tutaj do środka.
Aha.
Patrz, mamy tutaj całą instrukcję, jak zrobić poszczególne rzeczy i co jedzą różne zwierzęta.
Aha.
Patrz, ile tu w ogóle zwierząt w tym zoo jest.
Mhm. Wiesz co, a jak naszą pandkę umyjemy? Co ona...
Czerwona panda je liście bambusa.
Okej, a jak ją umyjemy?
Musisz, wiesz co, o to chodź, to ty się tym zajmiesz.
Ja? Ale ja nie wiem, o co chodzi.
Tak. Patrz, potrzebujesz, naciśnij ten guzik.
Nic się nie zadziało.
Nie dostałaś wiadra?
Nie, nie.
To musisz tutaj zobacz, stools, wziąć sobie wiaderko i wziąć sobie mydło i wziąć sobie szczotkę.
Poczekaj, wiaderko, mydło oraz szczotkę.
Mydło i szczotkę.
I co z tym mam zrobić? Przepraszam bardzo.
I teraz tak, wiaderko musisz napełnić wodą, tam guziczkiem.
Aha.
I potem to wszystko połączyć w craftingu, żeby było wiaderko z mydłem i wodą.
Dobra, mam! Rozumiem, dobra, to ty w takim razie chyba bierzesz bambusa, prawda?
Tak, a ja tu mam bambusa i jak tego bambusa zmienić na liście bambusa?
Powinno wyjść soap bucket?
Tak.
Okej, ale...
Soap, a potem soap bucket plus brush, czy coś takiego.
Aha!
O, dobra, mamy liście.
Mam czoklet, zrobiłam! Udało mi się!
Dobra, ja sobie zrobię 10 liści bambusa. Pokaż, jak to wygląda.
A gdzie jesteś? Jesteś w... Aha, ty już jesteś na górze, już...
Na górze, tu, pokaż, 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 pokaż.
Okej, tak o. O tak o. Chcesz to wziąć?
Poczekaj. O, po prostu wiaderko z taką szczotką.
Chcesz zobaczyć?
No, możesz pokazać.
Trzymaj.
A, po prostu takie coś. No dobra, trzymaj.
Ale słuchaj, ty mi powiesz, jak ja mam się zająć tą pandką, ponieważ ja nigdy nie myłam pandek.
Ale ja nie wiem, ja też nigdy nie myłem pandy.
<gasps> To już mi nie zrobili krzywdy czy coś.
Myślę, że istnieje bardzo mało osób na świecie, które kiedykolwiek myło pandę.
A wiesz co, może pandę więcej, ale pandkę.
<laughs> Pandkę. Ona się nazywa pandka?
No tak, to jest pandka. Tak, chyba tak.
Po polsku pandka?
Mhm.
Okej.
<laughs> Albo się mylę, więc może potem sprawdzę.
Dobra, pyk.
A i co teraz, czoklet? Gdzie one są?
Halo, gdzie ona tutaj jest? Uwaga.
O, biedna, taka samotna. To ty klaksonowałeś?
Omnom. Nie, to ona wydaje takie dźwięki.
Jak klakson do samochodu?
Pyk. Troszkę.
Co ona tyle je?
Właśnie nie wiem, czy ona rośnie dzięki temu.
Nie, jest cały czas mała.
Pyk.
Słuchaj, może ona nas troluje, może ona tak, dajcie mi więcej jedzenia, ja będę duża, ja będę duża naprawdę, ale weźcie mi, dajcie więcej.
Halo. Pyk. Pyk. Come on. O, jest!
O, jest duża! Dobra, w takim razie przepraszam, że ją oskarżałam.
Okej, czyli mamy Red Panda token.
Poczekaj, a ja mam ją umyć, tak?
A w sumie to możesz to zrobić. No, nie wiem, kliknij może wiaderkiem na nią.
A jak mam to zrobić? Mam!
Okej, i szczotka ci zobacz wypada. Tutaj szczotka leży.
Tak, też dostałam jakąś monetę.
Okej.
Co mam zrobić z tą monetą, czoklet?
Patrz, tutaj jest specjalne miejsce, gdzie możesz sprzedawać monety.
A na pewno...
Klikasz monetą na guzik i tada!
Okej, sprzedałam i mam trochę więcej kasy od ciebie.
Poczekaj, w takim razie, czy możemy już odblokować rzeczy? Kupiliśmy pandę.
Tak.
Mamy adult token.
Tak.
Musimy teraz kupić drugą pandę.
Ale poczekaj, umyliśmy ją, umyliśmy ją.
Tak.
I...
Ty musisz to zaznaczyć chyba.
A. Okej.
Co?
Uuu, nie wiem, może musimy ją umyć ponownie czy coś. Dobra.
Poczekaj, może trzeba kupić drugą jeszcze.
Myślę tak, poczekaj, to w takim razie ja pójdę i zrobię kolejne mycie, okej?
Okej, a ja tutaj kupię kolejną pandę. Zostało mi 3 liście, więc te 3 liście jej dam.
A nie wydaje mi się, że to pozwoli, żeby ona dorosła.
Tak, to za mało, ale mam jeszcze więcej, spokojnie.
Na pewno? A gdzie masz więcej? Tutaj?
Wziąłem sobie bambus na wynos.
A to tak można?
Ona jakoś tak nie chce rosnąć.
Tamte też nie chciało rosnąć czoklet, więc się nie martw.
Jeszcze 3. Hej, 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 masz, masz. Pyk. Pyk. Come on. O, dobra, mam token.
Dobra, umyte.
Jak się je rozmnaża?
Wiesz co, no nie wiem, może jak takie zwykłe te krówki, czy świnki, czy cokolwiek innego.
Może je trzeba nakarmić po prostu.
Nie wiem, słuchaj, spróbuj. Ja już idę
Chodź, chodź pando, chodź pando, chodź pando, chodź pando. Tak, tak.
z wodą, z mydłem, już do ciebie lecę.
Gdzie jest druga? Chodź, chodź.
I tym razem to ty to zrobisz, okej?
Hej pando, okej. Hej pando. Hej, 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 hej. Bardzo dobrze, siemanko, dzień dobry. Dzień dobry i teraz tak. Pyk, pyk.
Aha.
O, i?
I one chyba ciebie kochają, czoklet. One się chyba w tobie zakochały.
O, o, patrz, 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 uwaga.
<gasps> Mała panda, poczekaj, trzymaj, trzymaj, teraz jeszcze ją umyj, spróbuj.
Tada!
Proszę.
Okej. Którą z nich?
Nie wiem, jakąkolwiek. Może tą, która jest brudna.
Siema.
O, udało się, dobra. I weź teraz te rzeczy.
Mam 3 tokeny.
I teraz spróbujmy je sprzedać. I co, czoklet, jak to nam się uda, to będziemy mogli jakieś, nie wiem, kolejne zwierzęta kupować czy coś?
Mam nadzieję. Poczekaj. Pyk. O, sprzedało wszystkie.
Aha. Wszystkie?
Wszystkie tokeny za jednym razem.
Okej. I ciekawe, czy tutaj się coś zadzieje z tym.
I teraz tak. Pyk.
<gasps> Jest!
Pyk.
Dalej? <gasps> Udało się! I tutaj jeszcze na górze.
Jeszcze czekaj, czekaj. Pyk. Okej.
I?
I...
<gasps> Dokładnie, udało nam się!
Super! Zrobiliśmy tutorial. Czyli teraz...
Wiesz co?
Chwila.
To chyba taki, wiesz, 3D z plastiku.
Aha, ej, czy ja ogłaszałem zgubienie dziecka stojąc przy budce, w której ma być panda? Bo ja myślałem, że to jest taka budka dla, wiesz, dla informacji, że tu ktoś stoi.
Wiesz co, ja nie chcę ci nic mówić, ale tego dziecka nie ma, więc ktoś się musiał zabrać, więc A, to oczywiście, że to jest rodzic czoklet.
Oby to był rodzic.
Kto tutaj by mógł być w naszym innym zoo?
<laughs>
Ale poczekaj, czy ty już lecisz, abyśmy znaleźli...
Tiger!
Nie chcę Tigera.
Nie chcesz mieć Tigera?
Nie, ja nie chcę mieć Tigera. Co jeszcze tutaj można zrobić? Tylko szybko, ponieważ ja już chcę coś... Nie cierpię małp. Boże, jak ja nie cierpię małp. Małpy są okropne.
Małpy tutaj.
Małpy są tam. Wiesz co, ja bym chciała coś...
Czemu tu ktoś w ogóle wszedł za barierki? To tak można?
Nie wiem, trzeba go wywalić chyba. To my jesteśmy obsługą, czoklet.
Ja nie jestem ochroniarzem, jestem tylko obsługą zwierząt.
No to proszę, poczekaj. Poczekaj do niego.
Czy to jest wielki sfinks?
<gasps> No! Ej, a tu są jeszcze jakieś sklepy z popcornem czy coś.
Hot dog.
Widziałeś?
Dzień dobry, poproszę hot doga.
Ale super!
Musimy mieć 3 coiny, żeby mieć... Skąd my coiny weźmiemy?
Czoklet, ale to jest wielki w ogóle zoo.
Gdzie ty się podziałaś?
A ja poszłam do, tak jakby do centrum, ponieważ tutaj jest mnóstwo sklepów. Mogę sobie kupić kawę, mogę sobie kupić lemoniadę, popcorn. Naprawdę, wiesz, musisz tutaj koniecznie przyjść.
Gdzie?
Tak jakby idź prosto, dokładnie tutaj, wiesz co?
A, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Zobacz, ile tutaj jest rzeczy. O, tutaj, chodź za mną.
Okej. Chwila, czy tam widzę... Czy... Nie, myślałem, że to jest kolejka górska.
Niestety nie, ale mamy w takim razie tutaj dużo zwierząt, które możemy...
Ale poczekaj, tutaj są camels, czyli
Uuu, te wielbłądy.
wielbłądy.
A tutaj co? To są lwy chyba, czoklet. Zaraz zobaczymy, prawda? Tu są lwy? Nie, tu są hipopotamy.
No, chyba są lwy.
Jejku, jak to jest wielkie. Poczekaj. <gasps> I tu jest... A nie, tutaj już się wychodzi.
A, to jest wejście do...
A...
Okej, to jest wejście do zoo, tak jakby przyszliśmy do wejścia.
Ale przeszliśmy tak, wiesz, z kompletnie drugiej strony. Dobra, to na co się zdecydowałeś? Ty chcesz...
No poczekaj, bo to jeszcze nie wszystko jest pokazane. Chcę zobaczyć, co tu jeszcze jest.
A, myślałam, że już się zdecydowałeś na tygrysy.
Tutaj jest... O, lemury! Może lemury? Co sądzisz o lemurach?
Ja bym chciała coś puchatego i uroczego.
No to lemury są puchate.
Ale uroczego, to słowo drugie tak trochę się nie zgadza.
A lemury nie są?
No nie są aż tak urocze. Tutaj są... <gasps> Zebry, czoklet, ja chcę zebrę.
Patrz, lemury nie są wcale drogie.
Ale ja chcę zebrę.
Ja chcę lemura. Pyk.
A ja chcę zebrę, tylko że zebra jest bardzo...
Pyk.
One się śmieją teraz.
Patrz, jakie fajne. To jest król Julian.
Tak, ale one się śmieją, nie chcę nic mówić.
Co one jedzą?
Ja chcę zebrę.
Co jedzą lemury?
Czy ja kupiłam? Kupiłam zebrę! Tak,
Gazela. Uuu, chcę mieć gazelę też.
gazela? Okej, to w takim razie musimy znaleźć trzy rodzaje różnego jedzenia, tak?
Okej. No to co?
Zebra, gazela i do tego lemur.
Wracamy. Lemur.
Dobra, więc musimy wrócić i wiesz co?
Gdzie był nasz...
Od razu weźmy to do wyczyszczenia. Poczekaj, a co tu jest? To wygląda jak wielki park. O, <gasps> zobacz!
Co tu? Nie, tu po prostu można sobie wejść.
Ej, tu jest kino, wiedziałeś?
Co?
To jest kino normalnie.
Okej, ale nie, chodź, musimy wracać do naszej bazy. Do naszej bazy z jedzeniem.
No dobra.
Bo nasza baza z jedzeniem jest tutaj, tu gdzie jest helikopter i musimy jak najwięcej rzeczy stamtąd wyciągnąć, żeby nie musieć tam wchodzić znowu.
A wiesz co? A powiedz mi, czy ty wiesz, jak się myje gazele oraz zebry?
Nie.
A myślałam, że ty czytałeś.
W sensie zobacz, różne zwierzęta wymagają różnej wielkości jakby szczotek.
Aha, rozumiem.
Może być mała szczotka, ale może być też taka wielka szczota.
Okej, czoklet, gazela. Ona je liście, a zebra, gdzie jest zebra?
Po prostu liście.
Ponieważ... Leafy green. O, i zebra je to samo. Leafy green? Poczekaj, to nie było to samo, co to red panda?
Nie, Leafy Green to nie jest po prostu... Chwila. Ja to muszę sprawdzić. Chwila, tu jest crafting. Leafy Greens. Okej, mam.
Masz?
Mam.
Okej, ale mury?
O.
Co?
A, bardzo dużo mam tego.
To bardzo dobrze, to będziemy mieli więcej tych. A...
Napełnię wiaderko wodą.
Poczekaj, ale mury, lemury, lemury, lemury. Nie widzę, szczerze mówiąc, ich. O, okej, one jedzą po prostu owoce.
Czy ty całe mydło wzięłaś?
Nie.
Pyk. Dobra, ja już sobie w takim razie biorę też.
Przecież dałam ci mydło.
O, dobra. Co lemury jedzą?
Owoce.
Owoce, owoce.
Poczekaj, a może powinniśmy...
Fruit?
Tak, powinniśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wszystkie zwierzęta.
Uuu, są też witaminy dla zwierząt.
Tak, bo one chyba mogą być chore, wiesz?
Okej.
One mogą zachorować, bo widziałam tutaj klinikę weterynaryjną na terenie zoo.
Dobra, to chodź zobaczymy, jak to wygląda.
Poczekaj, a czyszczenie?
Ja już mam.
Masz dla wszystkich?
Znaczy, no, wziąłem, mam wiaderko jedno i jedną szczotę.
No to to mało, czoklet.
Trzeba będzie napełniać wodą.
To bardzo mało, wiesz?
Najpierw trzeba je rozwinąć, spokojnie. Muszą być najpierw dorosłe, a potem będziemy je myć i się martwić. Tu jeszcze jest. Krokodyle. Uuu.
U, ja tam nie chcę wchodzić.
Dobra. Wiesz dokładnie, gdzie to było? Bo tak trochę się zgubiłem.
Tak, trzeba tędy przejść, tak jakby... O, tutaj są przecież.
O, okej.
A tutaj są zebry, a tu są twoje lemury.
Okej, dobra, to teraz tak. Owoce dla lemurów.
One się normalnie z ciebie śmieją.
Nie, po prostu mają taki dźwięk. Dzień dobry.
One się po prostu z ciebie śmieją.
Pyk. Pyk.
Patrz, tu jest kolejny czoklet, daj kolejnemu też.
Pyk. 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 Czy one?
Tak, tak, musisz dać im dużo.
Ale to już ja miałem tylko 5. W skrzynce było tylko 5.
A, no to niestety. A, o, no to będziemy musieli w takim razie kupić może więcej, czy coś.
To może na razie skupmy się na naszych gazelach i zebrach.
Zebrach i gazelach.
Czy one tak sobie żyją same w sensie ze sobą i nie przeszkadza im to?
No nie, najwyraźniej nie, przecież one są całkiem podobne.
Dobra, hej, gazelo, gazelo, moja kochana gazelo, proszę bardzo. Pyk, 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 pyk.
Jeszcze! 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 O, duża!
<gasps> Wielka jest. To poczekaj, zrobię jeszcze jedną.
Na pewno chcę. A, chcesz je... Poczekaj, czoklet, a moja zebra gdzie jest?
Czy ja mam w ogóle pieniądze? Mam pieniądze.
Czoklet, bo już tutaj zebra powinna być moja.
Pyk.
Gdzie ona się podziała?
Gdzieś się musiała spawnować.
A, ale jej tu nie ma.
A widziałam ją przecież ostatnio.
Gdzieś tam musiała pójść dalej trochę. Pyk, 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 pyk.
Poczekaj, szukam ją. Jest!
Dobra.
Ej, ona biedulka się schowała w najbardziej kącik, jaki jest, chociaż musisz też ją nakarmić.
Już robię to. Poczekaj, soap bucket. Czy one wymagają miotły czy szczotki?
Nie wiem, trzeba to sprawdzić.
Spróbuję szczotki. Uwaga. Halo, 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 przepraszam.
A one chyba nie chcą z tobą tutaj prowadzić konwersacji.
Chyba tak średnio.
Ale poczekaj, ja chcę, żebyś zebrę też nakarmił.
O nie!
Co się dzieje?
Nie mogę ich umyć, bo nie mogę napełnić wodą wiaderka.
No mówiłam ci, że coś źle zrobiłeś. A tutaj ona jest bardzo nieśmiałą zebrą.
Gdzie ona jest? Gdzie?
Tutaj ona jest bardzo nieśmiałą zebrą.
Gdzie? Tu?
Tutaj. Widzisz? Boi się. Nieśmiała.
Dzień dobry. Mam dla pani trawkę. Proszę bardzo.
Uuu, podoba jej się bardzo.
Sianko.
Bardzo jej się podoba, ja widzę po oczach.
M, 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 M.
<gasps> Jaka wielka, nie?
Jaka ona jest wielka.
Dobra, ja mam token, więc mogę go wydać i słuchaj, czoklet, ja proponuję kupić o wiele więcej zwierząt. Tak, wydaj wszystkie pieniądze.
Poczekaj. Ja mam pomysł.
Jaki?
Dzień dobry, proszę mieć miłość.
<gasps> No nie mów, naprawdę?
Miłość, miłość.
Jest, jest, weź token, weź token.
Na... O, no tak, miałem token wziąć. Chciałem zaśpiewać miłość, miłość na stepach Afryki.
Gdzie? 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 A! <laughs> O.
Czekaj, o właśnie, tokeny trzeba sprzedać.
Wow, 2000 ci za to wrzuciło się.
To co teraz? Poczekaj, czy lemury nam się... Aha, lemurów nie możemy powiększyć. Czy może się już powiększyły?
A. Nie, czoklet, musisz je tak dawać im jedzenie, że się powiększą, mój drogi.
Dzień dobry, panie lemur. Dzień dobry, panie lemur. Nie mam dla was niestety jedzonka.
No to co, po co do nich wchodzisz? Przecież one nie są zainteresowane twoją osobą, tylko tym, co masz w dłoni.
Hej, wiesz co, ja chcę zobaczyć tygrysa.
A wiesz co? A ja chcę zobaczyć ryby koi.
No to poczekaj, ja muszę... Tygrys kosztuje 10 tysięcy?
A to trochę dużo, nie?
No to nie zobaczę tygrysa.
Wiesz, że mamy tutaj klauna?
Gdzie? W naszym tym?
No, normalnie mamy klauna, ale poczekaj, bo ja chciałam... Tutaj są te red pandy, bo zobacz, to jest tak jakby taka część...
Tu są koi.
Gdzie?
Obok pand czerwonych.
Okej, to ja jestem właśnie obok pand czerwonych, zaraz w takim razie do ciebie gdzieś dojdę.
Chodź, chodź.
O, tutaj, tam?
O tu zobacz, chodź za mną, o w tym budyneczku.
O, zobacz. Uuu, okej.
I uwaga, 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 bum.
Gdzie jest? O, jest!
O, tam sobie pływa.
Jaka piękna!
Ej, to są te takie, co jak włożysz palec od stopy do wody, to one tak go ssą.
Nie, to nie te czoklet.
Są takie filmiki na YouTubie, jak takie rybki, nie?
Tak, są, ale to nie te. Nie, to nie. Nie.
A, okej. Chwila, tu jest jakaś skrzynka.
To nie te.
<gasps> Tu jest jakaś skrzynka.
Ej!
Tu jest jakaś skrzynka.
Czoklet!
Czy da się tu wskoczyć? Czy da się tu wejść? A...
Czoklet, wiesz, że my mamy różnorakie tutaj, zobacz, tak jakby musimy cały czas pokazywać nasz progres.
O, poczekaj, kamel, a czy jest gdzieś tu antylopa? Nasza gazela?
Nie wiem,
To mogę ją od razu odznaczyć.
ale przecież my... A!
Flamingi tu są.
Uuu, ale super. A tu jest co? <gasps> Słonie!
Słonie. Tu są gazele.
I gdzie? Tutaj na pewno?
No właśnie, właśnie tu, gdzie idziemy.
A zebry? Ale...
Gazela, uwaga.
No dawaj.
Pem.
Tu są trzy!
Pem.
Czoklet!
Pem.
Są trzy, zobacz!
Pem. Pem.
Żadnego nie...
Pem.
<laughs> Jedno!
Mam jedną. Jedną rzecz mam.
Ale tu jest o wiele za dużo, zobacz. O, czoklet. Czoklet. To jest to dziecko.
Co? Ono się nadal zgubiło. To chodźmy, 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 chodźmy.
Czoklet.
Żeby nas nie prosiło o pomoc.
Czoklet.
Chodź, idziemy stąd. W ogóle wiesz co?
Hej!
Chodź, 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 chowam się tu. Hej, wiesz, jak nas rodzice pozwą na ile tysięcy złotych, jak się okaże, że...
Ej, ale ja chcę mu pomóc. To nie jest nasza wina, że oni zgubili dziecko.
Ej, ale oni nie wiedzą, że oni go zgubili, bo ja ogłaszałem, że dziecko jest zgubione do szyby z pandą.
Co?
Ja myślałem, że tam jest telefon, mikrofon.
To się może, to na pewno się wszystko dobrze skończy.
Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, ta mapka jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna. Tutaj możemy zrobić jeszcze mnóstwo, mnóstwo innych zwierząt. Ale to zostawiam wam, jeśli chcielibyście, na marketplace Minecraft Bedrock jest taka mapka, nazywa się Zoo Simulator chyba. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym.
Cześć!
Cześć!